Witam w kolejnym miesięcznym komentarzu. W tym miesiącu, tak jak w poprzednim, nie będę czytał spisu treści, który można znaleźć poniżej. Opowiem Wam o najciekawszych wydarzeniach ostatniego miesiąca ze świata finansów. Zapraszam do odsłuchania. Zaczynamy od tematu, który budzi dość duże emocje wśród osób, których dotknął. Otóż chodzi o ankiety bankowe. Wielu klientów zauważa, że banki coraz częściej pytają o szczegóły dotyczące źródeł dochodów, planowanych transakcji, a nawet o zainteresowania transakcjami na rynku kryptowalut. Co ciekawe, ignorowanie takich ankiet może skutkować blokadą dostępu do konta. A dlaczego banki są takie dociekliwe? Wynika to z ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu z 2018 roku. Instytucje finansowe są zobowiązane do monitorowania przepływów pieniędzy, identyfikowania ryzykownych transakcji, także to nie jest tylko formalność, a niedopełnienie takich formalności instytucjom grożą wysokie kary finansowe. Warto pamiętać o tym, że to nie jest wymysł banków, a globalne regulacje mające chronić system finansowy przed przestępczością. Skoro już mówimy o bankach i ich obowiązkach, warto przyjrzeć się, jak zmiany podatkowe mogą wpłynąć na ich działalność i na nas jako klientów. Rząd zdecydował się na podniesienie CIT-u dla banków, czyli podatku, który banki płacą jako swój podatek dochodowy. Obecnie jest on na poziomie 19%. Nasz rząd zdecydował się na podniesienie go aż do 30% w pierwszym roku. W kolejnych latach stawka ta ma stopniowo spadać, aż spadnie do 23%. Premier argumentuje, że lepiej opodatkować banki niż obywateli. Niestety myślę, że jest to tylko i wyłącznie zagranie pod publikę, bo brutalna rzeczywistość jest taka, że banki i tak ten podatek przeniosą na nas w postaci droższych kredytów i gorzej oprocentowanych lokat. Zmiany podatkowe to jedno, ale na globalną gospodarkę wpływają też wydarzenia zza oceanu. Przenieśmy się teraz do Stanów Zjednoczonych, gdzie trwa poważny kryzys budżetowy. Można było usłyszeć ostatnio o shutdownie, czyli zamknięciu tak naprawdę administracji państwowej i federalnej w Stanach. Ponad milion pracowników federalnych może nie otrzymać pensji na czas, a żołnierze i urzędnicy zostali wysłani na przymusowe urlopy. Wynika to ze sporu między demokratami a republikanami. Demokraci blokują przegłosowanie budżetu, ponieważ chcą przywrócenia dofinansowań do darmowej służby zdrowia wprowadzonej przez Obamę, czyli tak zwanego Obamacare. Prognozy wskazują, że bez tych dopłat spora część Amerykanów może zostać bez opieki medycznej, będą musieli wrócić do starego systemu ubezpieczeń zdrowotnych. Ale wyobraźcie sobie taką sytuację w Polsce, że z dnia na dzień instytucje państwowe przestają działać. Nie ma wywozu śmieci, urzędnicy państwowi nie funkcjonują, wszystkie urzędy są pozamykane, a policjanci, żołnierze czy na przykład kontrolerzy lotu pracują, ale wiedzą, że nie dostaną pensji, dopóki ta sytuacja się nie zmieni.
To naprawdę nie jest łatwe. Dodatkowo na przykład wszystkie agencje publikujące dane gospodarcze również nie funkcjonują. A skoro jesteśmy przy danych gospodarczych i tematach makroekonomicznych, sprawdźmy, co dzieje się na naszym podwórku, jeżeli chodzi o stopy procentowe i politykę pieniężną. Rada Polityki Pieniężnej po raz kolejny obniżyła stopy procentowe. Referencyjna stopa wynosi teraz 4,5%. Prezes NBP Adam Glapiński podkreślił, że inflacja utrzymuje się poniżej 3%, w związku z czym możliwe są kolejne obniżki. To jest bardzo dobra wiadomość dla kredytobiorców, bo dzięki obniżce stóp procentowych spada również WIBOR, czyli raty kredytów w złotówkach również będą spadały. Trochę gorsza wiadomość dla osób, które korzystają z depozytów bankowych, bo mogą liczyć się z tym, że oferta na wysoko oprocentowane depozyty bankowe już długo nie potrwa. Pozostając przy finansach osobistych, warto wspomnieć o ciekawym sposobie na przekazanie samochodu po leasingu, który pozwala legalnie optymalizować podatki. Coraz więcej przedsiębiorców po zakończeniu leasingu wykupuje samochód do majątku prywatnego, a następnie przekazuje go w darowiźnie najbliższym, żonie czy dziecku. Dzięki temu można uniknąć podatku PIT oraz podatku od spadków i darowizn. Przykładowo żona może sprzedać samochód po pół roku bez podatku, a przedsiębiorca nie płaci PIT. Gdyby przedsiębiorca chciał sprzedać sam samochód, który wykupił, musiałby zaczekać kilka lat. Niestety rządzący planują zamknąć tą furtkę, ale doradcy podatkowi wskazują, że nadal pozostanie w niej luka, to znaczy jeżeli przedsiębiorca daruje taki samochód żonie, a taka żona daruje ten samochód na przykład swojej matce, to matka już będzie mogła sprzedać ten samochód po pół roku. Przechodzimy teraz do rynku inwestycyjnego, gdzie wrzesień przyniósł kilka ciekawych obserwacji i trendów. Blisko 90% Polaków ocenia swoją wiedzę o inwestowaniu jako przeciętną lub słabą. Najczęściej inwestujemy, by zabezpieczyć przyszłość swoją lub dzieci i chronić środki przed inflacją. Mimo wzrostu liczby inwestorów, nadal tylko 13% Polaków inwestuje aktywnie. Najpopularniejsze są programy emerytalne oferowane przez pracodawcę. Ja też wszystkim polecam przystępowanie do PPK. Później produkty emerytalne typu IKZE, IKE. Później jest nieruchomość, ziemia i surowce. Pytanie o styl inwestowania: blisko połowa badanych, czy około 46%, wybiera strategię stabilną, akceptując tylko niewielkie wahania wartości inwestycji, gdzie tak naprawdę im większe wahania jesteśmy w stanie zaakceptować, tym potencjalnie możemy liczyć na lepszy zysk. Co ciekawe, aż 17% osób twierdzi, że nie potrafi określić swojego stylu inwestowania i to pokazuje, że edukacja finansowa w naszym kraju ciągle jest na dość niskim poziomie. A skoro o inwestycjach mowa, sprawdźmy, jak radziły sobie fundusze inwestycyjne. Wrzesień był kolejnym udanym miesiącem dla funduszy inwestycyjnych. Choć napływ nowych środków był nieco niższy niż w wakacje, saldo wpłat i wypłat wyniosło 4,3 miliarda złotych, a bilans sprzedaży był na poziomie 3,9 miliarda. Największą popularnością cieszyły się niezmiennie fundusze dłużne, czyli bezpieczne fundusze inwestujące w obligacje, ale jednocześnie dające szansę na zyski przekraczające to, co oferują lokaty bankowe.
do których klienci wpłacili prawie 3,6 miliarda złotych. Dobrą passę kontynuowały również fundusze obligacji korporacyjnych oraz fundusze obligacji zagranicznych. W ostatnim miesiącu najlepiej wypadły amerykańskie indeksy oraz polskie małe i średnie spółki, a tak naprawdę prawdziwą gwiazdą inwestycyjną było złoto. No właśnie, złoto, od lat uważane za bezpieczną przystań, znów bije rekordy i przyciąga uwagę inwestorów, więc przejdźmy teraz do tego kruszcu. Cena złota przekroczyła 4000 dolarów za uncję, a w Polsce sprzedaż może pobić rekord 20 ton dla inwestorów indywidualnych. Hossa na złocie trwa nieprzerwanie od 2018 roku i nikt nie wie, jak długo może jeszcze potrwać. Energiczny marsz ceny złota w górę przyciąga coraz więcej inwestorów, ale tak naprawdę może się okazać, że będzie to kolejna bańka, na której część inwestorów wchodząca po bardzo wysokich cenach straci. A jak wygląda sytuacja z oszczędnościami Polaków? Czy nadal jesteśmy narodem, który odkłada na czarną godzinę? Tak się składa, że najczęściej wskazywanym celem gromadzenia pieniędzy są sytuacje awaryjne, czyli odkładanie na czarną godzinę. Na ten cel oszczędza ponad 50% ankietowanych. Drugim najczęściej podawanym powodem są zaplanowane bieżące wydatki. To pokazuje, że wciąż dominuje ostrożność i myślenie o zabezpieczeniu przyszłości, choć coraz więcej osób myśli też o przyjemnościach i wsparciu bliskich. A skoro mowa o inwestowaniu i oszczędzaniu, warto przyjrzeć się, jak rośnie liczba rachunków maklerskich i to, co przyciąga nowych inwestorów. Na koniec ostatniego miesiąca liczba rachunków maklerskich w Polsce przekroczyła 2,3 miliona otwartych rejestrów. To wzrost o ponad 50 tysięcy w ciągu miesiąca i prawie pół miliona w ciągu roku. Inwestorów przyciąga hossa na giełdzie, akcje marketingowe m.in. robione przez dom maklerski XTB ze Zlatanem Ibrahimowiczem oraz promocja. Niestety rośnie też popularność ryzykownych instrumentów takich jak CFD czy ETF-y, napędzana przez influencerów. Warto pamiętać, że inwestowanie na giełdzie wymaga wiedzy i ostrożności, a często możemy spotkać różnego rodzaju influencerów internetowych, którzy namawiają do tego, aby otwierać rachunki maklerskie. Oczywiście przestrzegają o ryzyku, ale tak naprawdę zostawiają w pewnym sensie inwestora samego z tym ryzykiem i z koniecznością poznawania instrumentów finansowych. Przechodzimy teraz do rynku ubezpieczeniowego, gdzie również wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy, od wypadków przy pracy po cyfrowe innowacje. Według Państwowej Inspekcji Pracy w 2024 roku odnotowano 1930 wypadków przy pracy, w których zginęły 223 osoby. Kwoty jednorazowego odszkodowania dla rodziny zmarłego są jasno określone. Małżonek lub dziecko mogą w takiej sytuacji otrzymać do 150 tysięcy, inni członkowie rodziny około 74.
Plus to na każde kolejne dziecko około 30 tysięcy. Pośród zaświadczeniami ZUS rodzina może dochodzić dodatkowych roszczeń cywilnych, takich jak zwrot kosztów leczenia i pogrzebu, rentę dla osób na utrzymaniu zmarłego, odszkodowania za pogorszenie sytuacji życiowej, czy zadośćuczynienie za krzywdę i cierpienie po stracie bliskiego. Dlatego będąc pracodawcą, warto również pomyśleć o pakiecie takim ochronnym, który chroni zarówno naszych pracowników, jak i nas przed tego typu roszczeniami. Pozostając w temacie ubezpieczeń, przejdźmy teraz do ubezpieczeniowych funduszy kapitałowych oraz ich wpływu na rynek. Ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe, czyli tak zwane UFK-i, pozostają kotwicą dla krajowej giełdy. W 2024 roku wygenerowały ponad 2/3 ujemnego bilansu sprzedaży funduszy akcji polskich, a w pierwszym półroczu 2025 roku odpowiadają już za 22% wypłat. Co to oznacza? W dużym uproszczeniu chodzi o to, że produkty, które kiedyś zakładali Polacy związane z ubezpieczeniem i inwestowaniem, bardzo często były to takie zlepki, które już niekoniecznie spełniają obecne realia rynkowe i takie, których ja raczej swoim klientom nie proponuję. W tym momencie dobiega ich okres życia i coraz więcej osób, widząc nieefektywność kosztową takich produktów, postanawia zamknąć ten produkt i wycofać środki. A jeżeli wycofujemy środki z takiego produktu, oznacza to, że nasze pieniądze muszą opuścić rynek kapitałowy, a jeżeli upuszczają rynek kapitałowy, no to wiadomo, że wychodzą z giełdy. I tak naprawdę skala pokazuje, jak dużo tego typu funduszy jest wycofywanych. Na koniec tej części kilka słów o tym, jak mogą kierowcy ułatwić sobie życie i przyspieszyć wypłatę odszkodowania w sytuacji, kiedy spotka ich wypadek. Chodzi o mStłuczkę, czyli cyfrowe zgłoszenie kolizji drogowej poprzez aplikację mObywatel. Działa to już od ponad miesiąca i zdobywa uznanie kierowców. Oświadczenie można sporządzić w kilka minut poprzez aplikację. Wypłaty odszkodowań następują szybciej, ponieważ ubezpieczyciele mają dostęp do tych danych i do oświadczeń, które zostały w tym systemie sporządzone. Takie statystyki pokazują, że najwięcej oświadczeń powstaje w ciągu około 20 minut od zdarzenia, a najkrócej można to zrobić praktycznie w 3 minuty. Usługa dostępna jest tylko z aplikacją mObywatel, więc jeśli jeden z uczestników kolizji jej nie posiada, oświadczenie niestety trzeba sporządzić papierowo. Na szczęście coraz więcej osób korzysta z mObywatela i myślę, że ta usługa będzie rosła podobnie jak funkcjonalność mObywatela, którego ja uważam za bardzo dobre rozwiązanie. Przechodzimy teraz do rynku kredytowego i nieruchomościowego. Zaczynamy od zysków z najmu. Zwroty z inwestycji w mieszkania na wynajem w drugim kwartale 2025 roku w 7 największych miastach w Polsce były piąty kwartał z rzędu niższy niż oprocentowanie depozytów bankowych.
To sygnał, że rynek nieruchomości przestaje być atrakcyjny, a na pewno nie jest tak atrakcyjny jak jeszcze kilka lat temu, oraz inwestorzy szukają coraz częściej jakichś alternatyw. Widać to również po sprzedaży nowych mieszkań, widać to po spadającym zainteresowaniu ofertą deweloperów. A jak wygląda sytuacja z kredytami mieszkaniowymi? Banki nadal chętnie udzielałyby finansowaniu i coraz więcej jest chętnych. W sierpniu banki udzieliły kredytów mieszkaniowych na prawie 9 miliardów złotych, a w całym 2025 roku wartość udzielonych kredytów może przekroczyć 100 miliardów. Będzie to historyczny rekord. Wysoki poziom akcji kredytowej utrzymuje się mimo wysokich stóp, co pokazuje, że popyt na mieszkania ciągle jest, ale jeżeli popatrzymy sobie na średni wolumen, to kupujemy coraz mniej, coraz droższych mieszkań, dlatego rośnie kwota udzielonych kredytów, ale niekoniecznie tych nieruchomości więcej się sprzedaje. Wartość udzielonych kredytów w okresie styczeń-sierpień wynosiła 65 miliardów złotych i jest to prawie 9% więcej rok do roku. Na koniec tej części temat, który od lat budzi emocje, czyli kredyty frankowe. Rząd przyjął projekt ustawy o szczególnych rozwiązaniach w zakresie rozpoznawania spraw dotyczących umów kredytów denominowanych lub indeksowanych do franka szwajcarskiego. Celem tych regulacji jest przyspieszenie postępowań sądowych oraz zmniejszenie obciążenia sądów, ponieważ sądy mają bardzo dużo ciągle spraw frankowych. Przepisy obejmują sprawy cywilne między konsumentami a bankami, dotyczą kredytów oraz pożyczek indeksowanych do franka szwajcarskiego oraz umów przekształconych aneksami w takie kredyty. Ostateczną decyzję będzie miał sąd, ale jeżeli ta ustawa wejdzie, to na pewno przyspieszy cały proces procesowania się z bankiem. Przechodzimy teraz do spraw społecznych i emerytalnych, które mają ogromny wpływ na przyszłość nas wszystkich i zaczynamy od demografii. Polska odnotowała najszybszy w Unii Europejskiej wzrost udziału osób starszych w populacji. Udział osób 60+ wynosi już prawie 20%. W ciągu ostatniego dziesięciolecia o 5,6 punktu procentowego wzrosła liczba osób w wieku 60+. W populacji naszego kraju liczba osób 90+ przekroczyła 300 tysięcy, a liczba nowonarodzonych dzieci spadła poniżej liczby 90-latków. To wyzwanie dla systemu emerytalnego, opieki zdrowotnej i całego społeczeństwa. Jako ciekawostkę i różne próby pobudzenia wzrostu gospodarczego można podać, że spółka Arche, która zarówno jest właścicielem hoteli, jak i buduje nieruchomości, zaproponowała bonusy za narodzenie dziecka, które zostało poczęte w jej hotelu lub mieszkaniu, nawet 10 tysięcy, oprócz tego na przykład zniżki na organizowanie imprez okolicznościowych dla takiego dziecka. Myślę, że jest to Ciekawy, może śmieszny bonus. Niekoniecznie wpłynie on na wzrost dzietności w naszym kraju, ale jako ciekawostkę możemy go potraktować. Przechodzimy do ostatniej części, czyli technologii i innowacji. Tak jak wspominałem w poprzednich komentarzach o Bliku, to teraz kilka słów o przelewach ekspresowych. W ostatnim miesiącu zrealizowano aż 55 milionów przelewów natychmiastowych o łącznej wartości 2,7 miliarda złotych. Jest to wzrost o ponad 20% rok do roku. Stajemy się coraz bardziej niecierpliwi, coraz bardziej chcemy, żeby nasze pieniądze z jednego miejsca do drugiego trafiły raz dwa. Przelewy ekspresowe stają się standardem. Coraz więcej osób korzysta z możliwości przelewania pieniędzy chociażby w weekendy i święta, a banki inwestują coraz więcej w rozwój infrastruktury płatniczej, która to umożliwia. Coraz więcej klientów też docenia wygodę tego typu rozwiązań, więc jest to bardzo fajne uzupełnienie chociażby Blika. Jednak rozwój technologii to nie tylko wygoda, ale także nowe zagrożenia, na które musimy być coraz bardziej wyczuleni. W ramach nowych zagrożeń oszuści coraz częściej wykorzystują wizerunek znanych osób, celebrytów, ekspertów giełdowych, a nawet polityków w fałszywych reklamach inwestycyjnych. Za każdym razem jak widzę taką reklamę, zgłaszam ją do Facebooka, ale zanim Facebook zareaguje, zanim zdejmie tą reklamę, to bardzo dużo osób daje się niestety na nie nabrać. Brutalna rzeczywistość jest taka, że bardzo często tego typu reklamy mają wysokie budżety marketingowe i takim firmom jak Facebook opłaca się taką reklamę długo utrzymać. Myślę, że pierwsze wyroki, jeżeli udałoby się zaskarżyć Facebooka, że pomimo zgłoszeń on nie reagował, pierwsze wyroki, gdzie Facebook będzie pociągnięty do odpowiedzialności finansowej, sprawią, że zaraz pojawią się jakieś algorytmy, które pomogą to opanować. To już koniec w tym miesiącu. Będę wdzięczny za wszystkie uwagi. Jeżeli to, co usłyszeliście, się Wam podoba, to możecie śmiało udostępniać. Jeżeli macie jakieś pytania albo będziecie chcieli, żebym poruszył jakiś temat, to również dajcie znać. Do usłyszenia w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam.